No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku skorzystamy z tego, co wpadło w moje ręce. Jest to ma- mały atlas świata, jakiś PASCAL, i w nim jest najciekawsze to, że ten atlas został wydany w dwa tysiące trzecim roku. O, tu macie napisane, w którym roku został wydany, czyli minęło dwadzieścia lat, dwadzieścia jeden lat od momentu, kiedy został wydany. Jeszcze tak teraz powiem na wstępie, że przez całą długość filmu będą się przewijały właśnie y, klipy z... no takie klipy i one są nagrywane cztery dni później niż właściwy film. Czyli że jeżeli jest na dworze, to jest właściwy film, a jeżeli właśnie tak jak teraz mówię, to są dodatkowe klipy nagrane już kilka dni później, ponieważ po prostu zabrakło mi niektórych rzeczy w tym filmie, które trzeba by było jednak dopowiedzieć. Od razu też zaznaczę na wstępie, że jeżeli został wydany w dwa tysiące trzecim roku, no to niektórych państw, które obecnie istnieją, w nim nie będzie. Na przykład Sudan Południowy, on się uwolnił w dwa tysiące jedenastym, Kosowo w dwa tysiące ósmym stało się niezależnym państwem, a więc no takich krajów tutaj się nie spodziewajmy. Tutaj już na wstępie wam pokażę może legendę, jakby ktoś z was chciał samemu sobie odczytać te mapy. Na przykład, żeby sobie y, zatrzymać filmik i samemu popatrzeć na mapę, to tutaj macie po prostu całą legendę. No i na wstępie mamy tak ro-, rozpiskę tych krajów. Afryka, Australia, Ameryki, no i Europa i Azja. I sami w ogóle sobie na sam początek możecie zauważyć, jak przedstawiają Europejczyków, jak przedstawiają Azjatów, jak przedstawiają Afrykańczyków, Australijczyków, Amerykanów. No, można im zarzucić pewien, w pewnym stopniu przynajmniej rasizm. Teraz jesteśmy w Ameryce Północnej i tutaj w ciekawostkach o kontynencie mamy napisane, że C N Tower, czyli taka wieża telewizyjna, jest najwyższą budowlą na świecie. To jest to jest kanadyjska wieża telewizyjna. No i uwaga, uwaga, w momencie dwa tysiące trzeciego roku, czyli wtedy, kiedy robili ten atlas, faktycznie to była najwyższa budowla na świecie, ponieważ Burdż Khalifa zostało otwarte dopiero sześć lat po wydaniu tego atlasu. Samo Burdż Khalifa zostało z-, zrobione dokładnie szesnastego sierpnia tysiąc, dwa tysiące dziewiątego roku, czyli jest to s-, trochę starszy niż Burdż Khalifa o kilka dni. E, a i jeszcze tutaj mamy, akurat teraz w Ameryce Południowej, mamy jakąś informację, taką ciekawostkę bardziej historyczną, że polscy kajakarze jako pierwsi na świecie przepłynęli kanion Colca w Peru. Teraz mamy mapę i coś, do czego możemy się od razu tak jakby przywalić, to jest fakt, iż tutaj istnieje Serbia i Czarnogóra jako jedno państwo.
Tak, nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale teraz już nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście sami sobie przeczytali Serbia i Czarnogóra. Że ten, jeszcze wtedy Serbia i Czarnogóra były jednym państwem. Później mamy mapę terenu, ale tutaj nic ciekawego, bo to raczej się nie zmienił. Żaden teren się raczej nie zmienił, no nie? Później mamy dokładnie rozpisane te różne y, obszary Europy, po prostu tak w taki sposób, że możemy sobie zobaczyć jakieś drogi najważniejsze i tak dalej. I mógł, mógłbym sprawdzić, co się zmieniło, ale po prostu to jest tak dużo roboty, że ten film mógłby trwać w nieskończoność, ponieważ no w dwadzieścia jeden lat na pewno dobudowali mnóstwo dróg. Również mamy rozpisane konkretnie wyspy z całej Europy, różne, ale również i te najmniejsze państwa, w stylu na przykład Watykan, albo jakieś San Marino i tak dalej. No i na tej stronie ponownie mamy Serbię i Czarnogórę jako jedno państwo i no jak widzicie, terytorium też jest połączone właśnie Serbii i Czarnogóry. To jeszcze było zanim Serbia odło- zanim Czarnogóra odłączyła się od Serbii. Teraz mamy Azję tutaj rozrysowaną. No i ogólnie jak tak patrzymy pierwszym rzutem oka, no to nic się nie zmieniło. Ale jak spojrzymy sobie na Izrael, to w dwa tysiące trzecim Palestyna była tak jakby terytorium jeszcze Izraela. Nie istniało taki, nie istniało takie państwo jak Palestyna. Odnośnie Palestyny, no to szukałem w wielu źródłach i w Wikipedii, i w innych internetowych stronach i nigdzie nie znalazłem po prostu powodu, dla którego mogłoby tak być. A więc prawdopodobnie chodzi o to, że w dwa tysiące trzecim roku Polska mogła nie uznawać tego państwa na arenie międzynarodowej, ale no na przykład obecnie, z tego co wiem, chyba Niemcy nie uznają oficjalnie tego państwa jako oddzielnego. A Polska wtedy prawdopodobnie też. Teraz uznajemy to jako oddzielne państwo, ale w dwa tysiące trzecim wcale nie musiało tak być, ale nie jestem w stanie znaleźć żadnej informacji na ten temat, ponieważ samo państwo powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym którymś, tam chyba trzecim czy którymś. No i później tak samo jest jak w Europie, czyli najpierw mieliśmy e, teren, a teraz mamy dokładnie rozrysowane różne, e, różne po prostu tereny przybliżone. No i proszę bardzo, tutaj widzimy, no, że po prostu w tym atlasie Palestyna jest po prostu częścią Izraela. Tutaj mamy jeszcze lepiej to rozrysowane, zobaczcie. Możecie sobie zobaczyć, że tutaj nie ma czegoś takiego jak Palestyna.
Kolejnym kontynentem jest y, Azja. No i tutaj coś, co jest bardzo ciekawego, to nie istnieje Zair, tylko mamy Demokratyczną Republikę Konga już wtedy. Ale spójrzcie sobie na ten wielki Sudan. On w dzisiejszych czasach, albo bardziej w dwa tysiące jedenastym, y, rozdzielił się na Sudan i Sudan Południowy. Mniej więcej o gdzieś tutaj idzie granica i taki Sudan już po prostu nie istnieje w dzisiejszych czasach. Co ciekawe, już wtedy było, była Sahara Zachodnia jako, co prawda tutaj terytorium zależne, ale nadal jednak terytorium y, Maroka. Obecnie nadal jest, są tam spory odnośnie tej granicy pomiędzy Saharą Zachodnią a Maroko, ponieważ Maroko nadal twierdzi, że jest to jego terytorium, a Sahara Zachodnia twierdzi, że jest wolnym państwem. A tutaj mamy Sudan. Sudan, który nadal jest jednym wielkim państwem. Teraz mamy Amerykę Północną i ogólnie nie zauważyłem tutaj niczego, co by się różniło od czasów obecnych, a więc tak możemy, no ewentualnie o tutaj, ponieważ ewidentnie widzimy, że prezydent im się całkiem zmienił w dzisiejszych czasach, ale to normalne absolutnie mamy. Tutaj też nie widzę żadnych zmian i oczywiście dalej mamy różne przybliżenia, ale tutaj również zmian nie będzie. Ktoś mógłby się ewentualnie przyczepić, że tutaj Grenlandia jest terytorium duńskim, ale chcę wam tylko przypomnieć, że w dzisiejszych czasach, pomimo że Grenlandia ma swój własny rząd, to nadal jest terytorium zależnym od Danii. W ogóle tutaj na górze mieliśmy, mamy różne takie ciekawe ciekawostki. No i na przykład właśnie to jest prawdziwe do dzisiaj. Nie zanotowano nigdzie wyższej temperatury niż właśnie w Dolinie Śmierci w Stanach Zjednoczonych. To jest gdzieś mniej więcej tu. No i ogólnie jakoś tak się starałem szukać jakichś takich ciekawych ciekawostek, ale tam no tak średnio by można było powiedzieć, czy są. Tutaj mamy na przykład granicę pomiędzy Azją a Ameryką Południową, Północną znaczy się. No i proszę bardzo, i tutaj teraz jak przybliżę wam, to mamy cieśnina Beringa i dwie takie wyspy na tym fioletowy, na fioletowej granicy. I te wyspy naprawdę istnieją i są to bazy wojskowe Rosji oraz Stanów Zjednoczonych. I z jednej wyspy można zobaczyć bazę przeciwnika na drugiej. Teraz czas na Amerykę Południową. No i tak też jak widzimy jest już Gujana Francuska jako oddzielne państwo i również nie widzę tutaj jakichś zbytnio zmian.
Falklandy, jeśli o to chodzi, nadal są brytyjskie. Tutaj właśnie to nie jest Brazylia, tylko to jest Brytania, jakby ktoś miał problem z rozczytaniem. One nadal są brytyjskie, ale Argentyna by chciała mieć je dla siebie, ale nadal pozostają brytyjskie, bo było przeprowadzone takie głosowanie, do kogo powinni należeć i tam y, uznali mieszkańcy, że wolą zostać w Wielkiej Brytanii. No i w końcu mamy Australię, czyli no raczej tutaj, jak widzicie, Papua Nowa Gwinea się zaczyna, Australia, Nowa Zelandia i te wszystkie wysepki. Australia i Oceania. Możecie sobie poprzeczytać, jakie tam, poprzeczytywać, jakie tam są wyspy. Jeżeli ktoś był ciekawy, to tutaj macie y, napisane, jakie są te terytorium, czyli Queensland, Terytorium Północne, Australia Zachodnia, Australia Południowa, Nowa Południowa Walia oraz Wiktoria Terytorium. I jeszcze jest Tasmania, o tutaj ta wysepka. I tutaj mamy właśnie granicę pomiędzy Azją a, yy, a Australią i Oceanią właśnie. To fioletowe tutaj to jest granica. Tu jest Indonezja, a tu już jest Papua Nowa Gwinea. No i teraz mamy te wszystkie wyspy tutaj rozpisane. O i o. A to jest akurat Arktyka. Czyli że jeszcze o tutaj mamy Oceanię, a tu już mamy Arktykę teraz. No, nie wiem, jak mam się wypowiedzieć, tak nie widzę tutaj właśnie też żadnych różnic. I tutaj właśnie mamy teraz Antarktydę. I gdzieś szukamy, bo Polska też ma swoją własną bazę na Antarktydzie. Te czerwone to są bazy wojskowe. Bazy badawcze, znaczy się nie wojskowe. I ogólnie my mamy gdzieś... gdzieś tu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gdzie to jest? O, tu mamy rozpisane. I my mamy miejsce pierwsze Arktowski. No, tutaj mamy. A tutaj już mamy mapę całego świata, taką terenową. No i teraz się zaczęło. Różne mapy świata. To jest akurat mapa krajobrazowa. Macie tutaj na dole rozpisane, jakie to są, jakie kolory. Teraz mamy strefa, strefy czasowe. No. Gęstość zaludnienia. Organizacje gospodarcze i tutaj właśnie taka ciekawostka, że jeżeli to jest z dwa tysiące trzeciego, no to właśnie możemy tutaj zauważyć, że Polska nie należy jeszcze. Na dole mamy Unię Europejską pierwszą, a drugą Środkowoeuropejskie Porozumienie o Wolnym Handlu. No i właśnie to są jeszcze czasy, kiedy Polska nie należała do Unii Europejskiej. Yy, wstąpiła do Unii Europejskiej rok później po wydaniu tego atlasu.
No i tak, teraz tutaj mamy największe wyspy i największe półwyspy i chodzi tutaj o to, że A to jest największy, czyli Półwysep Arabski, teraz B Labrador, drugi największy C będzie, C to jest somalijski, trzeci największy, a wyspy jeden, czyli Grenlandia jest największa. Yy, teraz dwa, tu jest dwa i to jest Nowa Gwinea, no i tak dalej, kolejne coraz mniejsze, coraz mniejsze. I teraz jeśli chodzi o wody na różnych kontynentach, to również tutaj mamy bardzo ładnie to rozpisane. I tutaj muszę wam powiedzieć tylko tyle, że Nil tu jest sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt, a jak sprawdziłem w internecie, było sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt i Amazonka tutaj w internecie była trochę dłuższa niż jest podana tutaj w tym atlasie. Nie wiem, może wtedy jakoś inaczej zmierzyli. Tutaj mamy różne temperatury zanotowane oraz maksymalny opad roczny. No i ogólnie najniższa temperatura została zanotowana minus osiemdziesiąt dziewięć stopni w stacji Wostok oraz w Dolinie Śmierci pięćdziesiąt sześć przecinek siedem stopnia. To są takie dwie skrajności największe. No i mamy, proszę bardzo, mapę nieba. Półkula północna i półkula południowa tutaj mamy. No ale tutaj na dole również mamy wszystkie planety Układu Słonecznego z ich liczbą księżyców i ogólnie coś, co tu mi bardzo nie pasuje, to fakt, że Jowisz według nich ma siedemnaście księżyców. Jowisz ma siedemnaście nazwanych księżyców, chociaż obstawiam, że teraz ma już nawet więcej nazwanych księżyców. Yy, ale w tamtych czasach miał siedemnaście nazwanych księżyców, ponieważ ma on około tam pięćdziesięciu czy nawet więcej księżyców. Idziemy Saturn dalej, ale tutaj coś, co mi bardzo nie pasuje, to jest Pluton. Pluton planetą nie jest. Jeżeli już dają Plutona, to powinni dać również Ceresa, powinni dać również Makemake, Haumea i Eris. Inne planety karłowate z Układu Słonecznego. I dobra, sprawdziłem w internecie. No i Pluton przestał być planetą dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące szóstego roku, czyli trzy lata po wydaniu tego atlasu, a więc mieli prawo go tutaj umieścić, ponieważ jeszcze wtedy był planetą. Oczywiście w sensie to nie jest tak, że on przestał być tą planetą, tylko po prostu ogarnęli, że on nie może się nazywać planetą, tylko planetą karłowatą, bo jest za mały, żeby był planetą, ale wtedy jeszcze myśleli, że jest planetą. O, i tutaj mamy Polskę. Najniższa zanotowana temperatura, jakieś jeziora i tak dalej. Tutaj mamy coś takiego jak Polska w liczbach i powierzchnia się zgadza i tak dalej, ale ogólnie jeżeli o to chodzi, no to tutaj mamy ludność trzydzieści osiem przecinek sześć miliona. No i jako, że to jest sprzed dwudziestu jeden lat, to w dwadzieścia lat straciliśmy dwa miliony ludzi z Polski, bo teraz jest trzydzieści sześć milionów. No i później dalej mamy rozpisaną Polskę bardziej w taki sposób geograficzny.
No i tutaj właściwie nie ma do czego się przyczepić, jak, no przynajmniej jak na razie, no bo teren się zbytnio nie zmienił, ewentualnie te miasta się rozrosły, ale... O, podział administracyjny. Czy czymkolwiek on się różni? No chyba właśnie się nie różni niczym. Tutaj mamy teraz regiony historyczne, czyli Podlasie, Mazowsze, Małopolskę, Wielkopolskę, Śląskie, Pomorze Gdańskie, Mazury i tak dalej. Warmię. No i właśnie, jeżeli sprawdzicie sobie, jak wygląda Małopolska, czyli jest bardzo duża, a jakie województwo małopolskie, no to ewidentnie Małopolska bardzo straciła, została taka okrojona trochę. No i mamy różne tak jakby stadia województw polskich. No i na przykład najwięcej mieliśmy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, sami możecie sobie zobaczyć, ile ich tutaj jest. I jeszcze odnośnie Warmii, to, to się wzięło stąd, że Mazury kiedyś należały do Prusów, no czyli do Niemiec. No nie, do Królestwa Prus, później do Zakonu Krzyżackiego. No ale jak to? No i właśnie jak oni się zrzekli trochę terenów na rzecz Polski, kiedy ich od-, ostatecznie podbiliśmy, to właśnie wtedy dostaliśmy Warmię, a Mazury oni sobie zachowali i stąd ten podział na Warmię i Mazury. Teraz mamy geologię i tutaj również nie wiem, czy czymkolwiek to się różni. Rzeźba terenu, no i różne czynniki, które to zrobiły, ale ogólnie tutaj już mogę trochę się doczepić tego, że oni twierdzą, że były tylko trzy zlodowacenia. Były trzy główne zlodowacenia i jeszcze to można podzielić na więcej dodatkowych pobocznych zlodowaceń i z tego co pamiętam wychodzi ich około sześciu. Ale nie wiem, czy wtedy to już było tak do końca zbadane, czy jeszcze nie było. Czy że po prostu były trzy główne zlodowacenia. Yy, mamy różne opady, okres wegetacyjny, temperatury w styczniu i temperatury w lipcu. No to tutaj tak ciężko też będzie porównać, jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, aż tak dużo się nie zmieniło. No chociaż w lipcu maksymalnie z tego co widzę jest dziewiętnaście stopni Celsjusza. W tym atlasie jest również rozpisane, czym jest burza. Mamy chmury cumulonimbusy z daleka i z bliska, no nie, błyskawice narysowali i tęcze rozrysowali. Jakby nie po każdej burzy jest tęcza, ponieważ tęcza jest zjawiskiem, które jest wtedy, kiedy pada deszcz i słońce świeci, a nie po każdej burzy musi być tęcza. I teraz przechodzimy do czegoś, w czym raczej nie mam do końca wiedzy, czyli chodzi o konkretnie o rolnictwo. I tutaj ciężko mi jest w jakikolwiek sposób coś powiedzieć, czy coś się zmieniło, czy nie, po prostu nie mam kompetencji odpowiednich. A jeżeli chodzi o hodowlę, to mamy różne hodowle, które, no, które mamy, warunki rozwoju rolnictwa. No oczywiście lubelskie i podlaskie są raczej bardzo dobre, ale co ciekawe tutaj również Wrocław został zaznaczony jako bardzo dobre warunki rozwoju rolnictwa.
No i teraz mamy przemysł, mamy tutaj różne rodzaje przemysłu i teraz patrz, jak mamy Lublin, to pod Lublinem jest na prawo na maksa taka śrubka. I to jest metalowo-maszynowy i bardzo ciekawe, czy tu, tu jest zaznaczony Świdnik, w którym robią części do helikopterów, czy nie, ponieważ prawdopodobnie tak. A tutaj mamy miejsca w Polsce, w których robią samochody i jakie marki samochodów robią. Nie słyszałem o części z nich, na przykład Star Trucks. <laughs> Odnośnie firmy Star Trucks, no to eh, nie wiem dlaczego nie skojarzyłem sobie, że ogólnie kiedyś myślałem, że każdy większy samochód to jest po prostu potocznie nazywany Starem, ale tak teraz sobie zdałem sprawę, że <laughs> no może nie teraz, już jakiś czas temu, że ogólnie to są modele. Star tam jakieś dawno, dawno temu y, jakieś modele powstały i ogólnie jest nawet o tym piosenka Disco Polo, coś tam ryja jak kopara, odkopała chłopu stara i nie mam pojęcia, dlaczego ja sobie nie skojarzyłem właśnie z tym, że to są przecież modele. Modele, które się nazywają Star, należą do firmy Star Trucks. No, no to tylko tak powiem, ogólnie sama firma już nie produkuje takich samochodów. Ale również mamy tutaj energię odnawialną, jaka wtedy była po prostu w Polsce. Teraz mamy dział pod nazwą komunikacja. No i tu są wszystkie drogi w Polsce i zobaczcie sobie, ile wtedy było autostrad. To na czerwono to są autostrady, na szaro planowane autostrady. I jeżeli chodzi o A dwa, to ono ewidentnie poszło tym pierwszym wariantem. Nawet bym powiedział, że lekko jeszcze bardziej tak jakby skręciło w Warszawę. Macie tutaj niżej transport kolejowy i rurociągi. Tutaj mamy pokazaną ludność w Polsce. Im większe te kropki, tym więcej, tym po prostu więcej ludzi jest w mieście. Oraz gęstość zaludnienia, o tutaj mamy te kropeczki na dole. To są te czarne kropki z tyłu, one pokazują gęstość zaludnienia na kilometr kwadratowy. A wyżej mamy ludność według płci i wieku. Jeżeli chodzi o ten wykres, to on nadal tak wygląda, że w wieku przedprodukcyjnym jest więcej mężczyzn, w wieku produkcyjnym jest w miarę wyrównana liczba mężczyzn i kobiet, a w wieku poprodukcyjnym już kobiet jest znacznie więcej niż mężczyzn. No i tutaj mamy przyrost naturalny i migrację. Czy to się zmieniło? Prawdopodobnie tak i to bardzo, ponieważ teraz Polska stała się bardzo turystycznym krajem, jeżeli chodzi przede wszystkim o osoby z Bliskiego Wschodu, dużo osób przyjeżdża. A więc obstawiam, że teraz no, dużo osób przyjeżdża w celach turystycznych i tak dalej. A kiedyś na pewno tak nie było aż tylu osób. Tutaj mamy stopę bezrobocia.
Na dole macie legendę, możecie sobie porównać. A więc jak widzimy, w północnej Polsce coś duża stopa bezrobocia była w tamtych czasach, w dwa tysiące trzecim. A na prawo mamy szkolnictwo wyższe i tu są głównie szkoły, dominują tutaj niepubliczne, ale jednak są też publiczne. My niżej mamy różne inne uczelnie oraz opiekę medyczną w Polsce. No i jeżeli chodzi o najczęstsze przyczyny zgonów w tamtym momencie, w tamtych latach od dwa tysiące trzeciego i wcześniej, to były głównie choroby układu krążenia, ale również i nowotwory złośliwe, urazy, zatrucia, samobójstwo, przyczyny nieokreślone i inne przyczyny. Ale najwięcej było chorób układu krążenia. Mamy tutaj listę dziedzictwa UNESCO i w tamtym okresie w Polsce było dziesięć miejsc wpisanych w dwa tysiące trzecim, które są tutaj, macie wymienione. No a w dzisiejszych czasach zostało dopisane jeszcze siedem. Obecnie jest siedemnaście obiektów yy, na światowej liście dziedzictwa UNESCO, które są z Polski. A tutaj mamy turystów zagranicznych w Polsce. To jest w milion, w tysiącach podane, tak, w tysiącach. No i jak widzimy, wraz z przyrostem lat Węgrów do Polski przyjeżdżało coraz mniej, Holand-, Holendrów coraz więcej, Francuzów coraz więcej, osób ze Stanów coraz więcej, Włochów coraz więcej i Japończyków też coraz więcej. Mamy tutaj coś takiego jak leksykon państw świata i mamy wypisane alfabetycznie wszystkie państwa świata. I jak myślicie, czy dużo się zmieniło? Nie będę tutaj się przyglądał pojedynczym przykładom, jeżeli o to chodzi, tylko szukamy jakichś takich, które się poważnie zmieniły jakoś. Patrzcie na flagę Gruzji. Już zauważyłem pierwszą różnicę. Flaga Gruzji wtedy była cała czerwona i na górze było czarno-białe. Obecnie wiadomo, jak wygląda. To jest taki biała flaga i ma takie krzyże na sobie. Dalej jak patrzymy sobie po tych wszystkich państwach. O, na przykład tutaj już widzę Izrael, patrzcie. Ponieważ tu są też wypisane właśnie terytoria zależne i na przykład tutaj, jak spojrzymy sobie na granice Izraela, to one tu są takie, jak są mniej więcej dzisiaj, a kiedy się cofniemy w... do mapy wtedy, o, na przykład tutaj, to możemy zauważyć, że Izrael wtedy jeszcze tak jakby miał Palestynę, a Palestyna była tylko terytorium zależnym.
A więc to oznacza, że Palestyna będzie tutaj jako oddzielne państwo. Wypisana, pomimo że na mapie była napisana jako... była narysowana jako część Izraela. I uwaga, właśnie tutaj Kongo, dawniej Zair. Jest to D R K, czyli Demokratyczna Republika Konga. Korea Północna i tak dalej. O! Libia. Libia jeszcze wtedy miała całą zieloną flagę w dwa tysiące trzecim. Obecnie ma inną, ma na niej... Yy, no na pewno nie ma całego zielonego koloru. Tutaj macie teraz wstawioną flagę Libii. Nepal tak w ogóle jest jedynym państwem, który ma flagę nie w kształcie prostokąta, tylko właśnie w takim kształcie dwóch trójkątów. Tu jest Polska, ale tutaj również jakoś tak nie ma nic ciekawego. Jeżeli tak sobie patrzymy. O! Serbia i Czarnogóra. I co ciekawe, jest tutaj narysowane... Jeszcze chwila, chwila. Na tej mapie ewidentnie mamy zaznaczoną Macedonię Północną, a tutaj to wygląda mi, jakby oni wliczyli Macedonię Północną w Serbię i Czarnogórę. Pomimo że wcześniej narysowali bez. Yy, jako oddzielne państwo. Jak tak patrzę, to już nic tutaj chyba się aż tak bardzo nie zmieniło. I teraz mamy coś, co się nazywa terytoria niesamodzielne i zależne. No i lecimy. Zobaczymy, które z nich się tak jakby uwolniły. O, Cypr Północny. Cypr Północny jest o tyle ciekawy, że on do końca jeszcze dzisiaj nie jest państwem. I on jest, on jest tak jakby terytorium niby zależnym, ale jednak jest prawdopodobnie bardziej zależna od Turcji. O, y, Grenlandia jest też już ma własną, własny rząd, ale nadal jest zależna od Danii. Gujana Francuska. Ona jest też niby wolnym państwem, ale jednak nadal jest całkiem zależna od Francji. Kajmany nadal są e, brytyjskie.
O, strefa Gazy i zachodni brzeg. O, to teraz się toczy wojna. E, właśnie w Izraelu się teraz toczy wojna o, to, o strefę Gazy. Svalbard nadal jest terytorium nadal jest terytorium norweskim, Wyspy Owcze nadal są terytorium duńskim. O, i teraz indeks nazw geograficznych. Jako że to nudne, no to przelecimy sobie to w ten sposób. I aż do końca, czyżby coś jeszcze było dalej? Nie. Tutaj mamy rozrysowane, na jakich stronach znajdują się jakie zdjęcia. A więc no to by było już na tyle. To jest mały atlas świata według Pascala. Z tyłu jeszcze jest napisane, że jest osiemdziesiąt jeden map ogólnogeograficznych, czterdzieści osiem map tematycznych, w tym trzydzieści osiem dotyczących Polski, tylko, tylko dziesięć map tematycznych spoza Polski, sto dziewięćdziesiąt siedem państw świata, sześćdziesiąt terytoriów niezależnych, sto dwadzieścia pięć zdjęć i dwadzieścia cztery tysiące haseł w indeksie, czyli tym na końcu. Była jeszcze taka zakładka, można gdzieś ją tam, gdzie się skończyło, czytać. Moja ocena, w sensie no ocena, no. <laughs> Minęło dwadzieścia jeden lat od tamtego momentu i jak sami widzicie, no Polaków na pewno nie przybyło, zmniejszyliśmy się o milion albo tam dwa miliony, to mamy trzydzieści sześć z kawałkiem milionów, a wtedy było trzydzieści osiem milionów z kawałkiem, a więc no można by było powiedzieć, że no zmniejszyliśmy się tak z dwa miliony właśnie. Yy, dodatkowo na pewno bardziej się rozwinęliśmy niż w tamtym momencie. Migracje też się zwiększyły do Polski, więcej osób przyjeżdża, co prawda w celach turystycznych, ale nadal przyjeżdża. Yy, no i co? To by było na tyle, widzimy się kiedy indziej. Cześć.